Moja teściowa wyważyła drzwi do mojego mieszkania, krzycząc: Idiotko, dlaczego ja jeszcze nie dostałam pieniędzy ze sprzedaży domu twojego ojca? Zamarłam z szoku, a mój mąż powiedział: ja i mama zdecydowaliśmy, że te dwanaście milionów zainwestujemy w salon kosmetyczny mojej siostry. Po mojej odpowiedzi oboje zbledli bardziej niż ściany. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania historii. Matylda Olszewska już od jakiegoś czasu wyczuwała coś niepokojącego w codzienności u boku Czesława Kołodzieja. Nic nie wydarzyło się otwarcie, nie padły konkretne słowa, ale atmosfera między nimi gęstniała z dnia na dzień. Jakby niewypowiedziane myśli gromadziły się w powietrzu, czekając tylko na iskrę. Ich spojrzenia zaczęły się mijać, rozmowy traciły rytm, a to, co kiedyś było naturalne, teraz wydawało się wymuszone. Czesław coraz rzadziej patrzył jej w oczy. Kiedy mówił, robił to z wyczuciem, jakby ważył każde słowo. Ton jego głosu był spokojny, wręcz zbyt spokojny, co tylko potęgowało w Matyldzie wrażenie, że coś jest nie tak. Odsuwasz się ode mnie, powiedział nagle, tonem, który miał sprawiać wrażenie swobodnego, lecz nie brzmiał tak wcale. Jakbyś przestała mi ufać. Matylda nie odpowiedziała od razu. Przełknęła ślinę, jakby coś stanęło jej w gardle. W końcu uniosła głowę i spojrzała na niego, ale nie było w tym spojrzeniu złości. Była w nim niepewność. Czuję, że coś się zmieniło, powiedziała cicho, ale jeszcze nie wiem, co to jest. Nie potrafię tego nazwać. Zanim którykolwiek z nich zdążył powiedzieć coś więcej, drzwi otworzyły się z impetem, a do środka weszła Helena Wróbel. Nie zapukała, nie zapytała, czy może wejść. Poruszała się po domu z taką pewnością siebie, jakby była tu od zawsze. Nie mamy czasu do stracenia, oznajmiła, rzucając torbę na stół. Trzeba podjąć kilka decyzji. I to teraz. Matylda zmarszczyła brwi, nie ruszając się z miejsca. Jakich decyzji? Helena przeniosła wzrok na Czesława. Czekała, aż to on powie, ale on milczał. Usta miał lekko rozchylone, jakby szukał słów, ale nie potrafił ich znaleźć. W końcu wypowiedział jedno zdanie. Chodzi o Blankę. Matylda zamarła. Czesław podszedł do okna, jakby próbował się schować za firanką. Jego plecy wydawały się mniejsze niż zwykle. Ona... Zawahał się. Wpadła w długi.
Słowo długi zawisło w powietrzu jak coś brudnego i ciężkiego. Matylda odwróciła głowę w stronę drzwi wejściowych. Tam, siedząc na progu, z opuszczonym wzrokiem i dłońmi zaciśniętymi na kolanach, tkwiła Blanka Jaworska. Próbowałam to wszystko naprawić, powiedziała niemal szeptem. Nie chciałam nikogo mieszać. Matylda poczuła w sobie coś dziwnego. Jakby to nie złość, ale raczej zawód zaczynał się w niej rozlewać. Zawód pomieszany z niepokojem, że ktoś tu coś zatajał. I co to ma wspólnego ze mną? Zapytała, z ledwością ukrywając drżenie głosu. Czesław odwrócił się do niej, wciąż nie patrząc wprost. Rozważaliśmy dom twojego ojca. Na chwilę wszystko się zatrzymało. Nawet oddechy zdawały się ucichnąć. To nie był zwykły moment ciszy. To była pęknięta granica. Coś, co do tej pory trzymało się w całości tylko siłą pozorów, właśnie się rozpadło. Matylda spojrzała na każdego z nich po kolei. Na Helenę, która milczała, jakby to nie ona zapoczątkowała ten teatr. Na Czesława, który próbował odwrócić spojrzenie. I na Blankę, która najwyraźniej chciała się rozpłynąć. Nie odezwała się więcej ani słowem. W tym spojrzeniu, które im rzuciła, nie było pytania. Był osąd i odcięcie. To był początek czegoś, co jeszcze się nie objawiło w pełni, ale już drżało pod powierzchnią. W tej chwili narodziło się to, co miało później wybuchnąć – nieufność. Helena zbliżyła się do stołu i rozłożyła kilka dokumentów. Matylda nie ruszyła się z miejsca, ale jej oczy zarejestrowały wszystko. Każdy szczegół, każdy podpis, każde nazwisko. Dlaczego nikt mi wcześniej nic nie powiedział? Zapytała, choć nie oczekiwała odpowiedzi. Wiedziała, że nie była to decyzja spontaniczna. To była kalkulacja, zimna, metodyczna i prowadzona za jej plecami. Czesław ujął kartkę, jakby chciał coś wyjaśnić, ale Matylda uniosła rękę. Nie, nie teraz, nie tutaj. Helena skrzyżowała ramiona, ale nie odezwała się. Dla niej to była kwestia do załatwienia, nie emocji. A Matylda właśnie uświadomiła sobie, że przez lata była dla nich wygodnym elementem. Kimś, kto nie pyta zbyt wiele, kto ufa, ale zaufanie to nie rzecz odnawialna. Zrobiła krok do tyłu, spojrzała jeszcze raz na Blankę, której oczy wciąż wbite były w podłogę. Dziewczyna drżała. Była młodsza, słabsza i przede wszystkim przerażona.
Ale to nie zmieniało faktu, że to ona wszystko zapoczątkowała. Zrobiła to w ukryciu, a potem pozwoliła, by inni płacili cenę. Matylda nie miała jeszcze odpowiedzi na wszystko, ale jedno było pewne. To, co się zaczęło w tym pokoju, nie zakończy się szybko. Ziarno zostało zasiane. Nie tkniecie tego domu, powiedziała cicho, ale stanowczo. Nie bez mojej zgody. Helena spojrzała na Czesława. On z kolei opuścił wzrok. Matylda odwróciła się i wyszła z pokoju. Jej kroki odbijały się głucho od podłogi. Zatrzymała się dopiero przy schodach, a wtedy usłyszała, jak Blanka wstaje zza drzwi i podchodzi za nią. Matylda, ja tylko chciałam... Nie kończ, przerwała jej. Jeszcze nie wiem, co zrobię, ale wiem, że coś się we mnie właśnie zmieniło. Za drzwiami słychać było szelest papierów i szept Heleny. Czesław nic nie mówił, a Matylda już wiedziała, że to, co było między nimi, właśnie zaczęło się kruszyć. Nie dramatycznie, nie w krzyku, ale cicho, od środka. Jak drewno zżerane przez robaka. Niewidoczne, lecz nieodwracalne. W tej ciszy, w tych spojrzeniach bez słów narodziło się pytanie, które miało prowadzić do kolejnych odpowiedzi. Ale zanim prawda wyjdzie na jaw, Matylda będzie musiała sięgnąć do miejsc, do których nie chciała już wracać. I właśnie wtedy, gdy odwróciła się w stronę schodów i postawiła pierwszy krok w górę, rozległ się dźwięk telefonu. Z kuchni. Dzwonek, którego nikt się nie spodziewał. Wszyscy zamarli. To, co miało nadejść, dopiero się zaczynało. Matylda Olszewska nie wróciła do tej starej posiadłości, by szukać wspomnień. Szła tam, bo potrzebowała zrozumienia. Czegoś, co wyjaśniłoby, dlaczego wszystko zaczęło się sypać właśnie teraz. Dom Mariana Kaźmierczaka, jej ojca, od lat stał zamknięty. Odkąd zniknął bez śladu, nikt tam nie zaglądał. Drzwi skrzypnęły pod jej dłonią jakby z oporem. Przeszła przez korytarz, który znała na pamięć, ale teraz wydawał się obcy. Każdy krok odbijał się echem, a cisza nie dawała spokoju. Nie przyszła po rzeczy. Szukała sensu. Weszła do gabinetu ojca. Pokój wyglądał niemal identycznie, jak go zapamiętała. Ciemne biurko, regały z książkami w starych, popękanych oprawach, a po lewej stronie drzwi na werandę. Podeszła tam, przyciągnięta czymś irracjonalnym. Jej wzrok zatrzymał się na jednym z paneli, nieznacznie odstającym od reszty.
Klęknęła, dotknęła go i poczuła lekkie drżenie pod palcami. Odchyliła drewno, a za nim metalowa skrzynka, chłodna i ciężka. Otworzyła ją ostrożnie. W środku znajdowały się dokumenty, ale nie były to tylko akta biznesowe. To, co tam znalazła, miało ciężar zupełnie innego rodzaju. Nazwiska, wzmianki o spotkaniach, kwoty, inicjały, niektóre znane, inne niepokojąco obce. Kartki pożółkłe, ale treść ostra jak nóż. Czuła, że przekracza granicę, zza której nie będzie powrotu. Na samym dnie leżała koperta zaadresowana odręcznie. Rozpoznała pismo ojca. Jeśli dotarłaś aż tutaj, to znaczy, że nie da się już dłużej milczeć. Chroniłem coś, co było większe ode mnie. Marian. Zabrakło jej powietrza. Czuła, jak jej serce bije coraz mocniej. Wszystko w niej wołało, by zapytać, co, przed kim, dlaczego. Ale zanim zdążyła przetrawić choćby jedno zdanie, usłyszała cichy głos za sobą. Wiedziałem, że to ty to znajdziesz. Zamarła, powoli się odwróciła. Marian Kaźmierczak stał przy framudze drzwi, żywy. Starszy, z poszarzałą twarzą, ale jego spojrzenie pozostało takie samo, mieszanka ciężaru, który nosił i czułości, którą wciąż miał dla niej. Zniknąłeś, wydusiła Matylda, gardło miała ściśnięte. A ja miałam po prostu żyć dalej? Bez odpowiedzi? Zniknąłem, żebyś nie musiała poznać tego wszystkiego. Wtedy. Jego głos był spokojny, ale drżał. Gdybyś wiedziała wcześniej, nic nie ocaliłoby cię od tego, co teraz się zbliża. Z korytarza dobiegły kroki. Do pokoju wszedł Władysław Sobczak, dawny przyjaciel Mariana, choć Matylda nigdy do końca mu nie ufała. Stał spokojnie, ręce miał z tyłu, jak ktoś, kto wie więcej niż mówi. Już tu byli, odezwał się cicho. Szukali właśnie tej skrzynki. Matylda spojrzała na pudełko, które wciąż trzymała w dłoniach, a więc to nie dom był celem. Nie Blanka, nie długi, nie ojcowska spuścizna. To, co ukryte w tej skrzynce, było sednem wszystkiego. Oni wiedzieli? Zapytała. Marian kiwnął głową. Nie wszystko, ale wystarczająco, żeby szukać. I wystarczająco, żeby użyć innych jako narzędzi. Twoje otoczenie zostało zmanipulowane, Matylda, nie przez przypadek. Ktoś wiedział, że tylko presją na ciebie można się tu dostać. Zacisnęła dłonie na metalowej pokrywie skrzynki, jakby mogła w ten sposób ochronić to, co w niej było. Nie pozwolę im tego zabrać. Władysław spojrzał na nią z mieszaniną podziwu i współczucia.
Jeśli pójdziesz dalej tą drogą, nie ma już powrotu. Już go nie ma, odpowiedziała, nie odwracając wzroku od ojca. Od chwili, gdy oszukali mnie przy stole, gdy rozważali sprzedaż domu, który był tylko pretekstem, od tej chwili wszystko się zmieniło. Marian zrobił krok w jej stronę. To, co znajdziesz w tych dokumentach, może zniszczyć nie tylko ich, może też zniszczyć ciebie. I co? Mam to po prostu zostawić? W jej głosie nie było już zawahania. Żyć wśród ludzi, którzy kłamią, ukrywają, wykorzystują innych? Chciałem ci tego oszczędzić, wyszeptał. Ale jeśli już tu jesteś, musisz wiedzieć wszystko. Podszedł do biurka i wyjął z dolnej szuflady klucz, który nosił na łańcuszku. Włożył go do zamka w bocznej ścianie regału. Mechanizm zazgrzytał i ukazał niszę, w której znajdował się drugi plik dokumentów. Zafoliowanych, oznaczonych inicjałami i pieczęciami, które Matylda rozpoznała z nagłówków listów w skrzynce. Co to jest? Kopie. Gdyby coś się stało z oryginałami, ludzie, którzy za tym stoją, nie zostawiają świadków. Władysław poruszył się niespokojnie. Nie możemy tu zostać długo, jeśli już raz tu byli, wrócą i tym razem nie będą szukać, będą niszczyć. Marian spojrzał na Matyldę poważnie. Musisz podjąć decyzję. Albo uciekamy, chowamy się, palimy wszystko i zapominamy. Albo to ciągniemy i wtedy nie ma już świętości. Będziesz musiała spojrzeć ludziom w oczy i wiedzieć, kim naprawdę są. Ona nie odpowiedziała od razu. Wzięła dokumenty, obie skrzynki, list i spojrzała na zdjęcie stojące w ramce na biurku. Była tam ona, w wieku sześciu lat, siedząca na kolanach ojca. Obok stała kobieta, której twarzy nigdy nie rozpoznano oficjalnie. Teraz zrozumiała. Wiele z tych sekretów sięgało głębiej niż sądziła. Jadę do Czesława, powiedziała nagle. Chcę spojrzeć mu w oczy i zapytać, co naprawdę wie. Władysław zareagował natychmiast. To może być niebezpieczne. Tym lepiej, odpowiedziała cicho. Jeśli milczy, to dlatego, że się boi. A jeśli się boi, to znaczy, że jest częścią tego wszystkiego. Marian położył jej dłoń na ramieniu. To, co zrobisz teraz, zmieni wszystko. Spojrzała mu w oczy. Wiem. I mimo to wybrała drogę bez powrotu. Gdy opuszczali dom, Władysław zatrzymał się na progu, spojrzał w ciemność korytarza i szepnął sam do siebie. Oni już wiedzą, że tu byliśmy. I miał rację. Bo gdy Matylda dotarła pod drzwi domu Czesława, nie spodziewała się, co zastanie po ich otwarciu. Matylda wróciła do mieszkania z twarzą, która nie zdradzała już żadnych wątpliwości.
W jednej ręce trzymała skrzynkę, a w drugiej plik dokumentów, z których każdy miał moc rozsadzenia dotychczasowych kłamstw. Gdy weszła do salonu, trójka oczekujących już siedziała. Czesław, Helena i Blanka. Wszyscy odwrócili głowy w jej stronę, jakby ich ciała przeczuwały, że coś się właśnie kończy. Położyła skrzynkę na stole. Metal uderzył o drewno z tępym, nieprzyjemnym dźwiękiem. Chcieliście sprzedać coś, czego nawet nie próbowaliście zrozumieć, powiedziała spokojnie, choć każdy wyraz niósł ciężar oskarżenia. Chcieliście podejmować decyzję o czymś, co należy do mojej historii, nie waszej. Czesław drgnął. Jego usta poruszyły się nerwowo, jakby próbował znaleźć właściwe słowa. Ja tylko próbowałem nas uratować, nasze życie, Matylda. Nie, przerwała mu ostro. Próbowałeś uratować iluzję, którą sam sobie zbudowałeś. Myślałeś, że wszystko masz pod kontrolą, ale nigdy nie miałeś. Helena uniosła brodę. Jej twarz była chłodna, opanowana, jak zawsze, gdy coś zaczynało się wymykać spod jej wpływu. Ktoś musiał działać. Ty jesteś zbyt emocjonalna, zawsze byłaś. Matylda spojrzała na nią z dziwnym spokojem. Tym razem nie miała zamiaru uciekać od tego, co w niej prawdziwe. Emocje nie są słabością. Słabością jest to, co ty wybrałaś. Wygodną, funkcjonalną wersję rzeczywistości. Kłamstwo jako mechanizm przetrwania. Blanka zaczęła płakać. Siedziała skulona na kanapie, nie próbując się już ukrywać. Nie wiedziałam, że to zajdzie tak daleko. Przysięgam. Ja tylko... Matylda odwróciła się do niej. Jej spojrzenie nie było zimne, nie niosło potępienia, ale też nie było w nim współczucia. Ucieczka ma konsekwencje, Blanka, tak jak każdy wybór. I nie chodzi o to, co chciałaś. Chodzi o to, co zrobiłaś. Nagle drzwi się otworzyły. Cisza zalała pokój jak fala. W progu stał Marian Kaźmierczak. Wszyscy zamarli. Czesław wstał gwałtownie. Helena cofnęła się o krok, jakby rzeczywistość przestała mieć sens. To niemożliwe, wyszeptała, blada jak ściana. Marian wszedł powoli, z powagą, która nie potrzebowała słów. Niemożliwe? Powtórzył cicho. Niemożliwe to było to, co wy zrobiliście. Manipulacja zamiast rozmowy, kłamstwo zamiast szacunku i wszystko to dla wygody.
Władysław Sobczak pojawił się za nim i zamknął drzwi. Nie powiedział ani słowa. Jego obecność była jak bariera, która miała nie dopuścić do ucieczki, do przerwania tego, co miało się wydarzyć. Czesław ruszył w stronę Mariana, ale nie z agresją, z desperacją. Ja nie chciałem nikogo zranić. Nie wiedziałem, że to wszystko sięga tak głęboko. Marian spojrzał na niego długo, uważnie. Nie chciałeś poznać prawdy, Czesławie, bo prawda by cię zmusiła do działania, a ty wolałeś spokój. I dlatego pozwoliłeś, by konsekwencje spadły na nią. Wskazał Matyldę, a jego palec drżał lekko. Nie z gniewu, lecz z bólu, który nosił w sobie przez lata. Helena, która do tej pory próbowała utrzymać swoją chłodną postawę, nagle zmiękła. Jej głos był cichy, zdławiony. Ja chciałam chronić swoją rodzinę, tylko tyle. Ochrona nie rodzi się z kontroli, odpowiedziała Matylda, nie odwracając wzroku. Prawdziwa ochrona rodzi się z szacunku, z rozmowy, z uczciwości. Jej słowa były jak uderzenia młota. Każde jedno trafiało prosto w to, co pozostawało niewypowiedziane. Helena opuściła głowę. Blanka zasłoniła twarz rękoma. Czesław nie potrafił dłużej patrzeć Marianowi w oczy, a Matylda stała w samym centrum tego wszystkiego, już nie jako ofiara, lecz jako ktoś, kto rozumie, kim jest i co musi zrobić. To nie był już ukryty konflikt, to było otwarte pęknięcie. Prawda wyszła na wierzch, naga i nieunikniona. Nie jestem już tą samą osobą, którą byłam tydzień temu, powiedziała Matylda, i nie zamierzam dalej grać w waszą grę. Więc co zrobisz? Zapytał Czesław cicho. To, co powinnam była zrobić dawno temu. Poskładam wszystko od nowa, ale nie z wami, nie w waszych warunkach. Marian podszedł do niej i położył dłoń na jej ramieniu. Zrobisz to, co ja nie miałem odwagi dokończyć. Ona skinęła głową. Władysław spojrzał na Mariana, a potem na Matyldę. W jego oczach było pytanie, które nie musiało zostać wypowiedziane. Ona już wiedziała. Czas działał przeciwko nim. Ludzie, którzy stali za wszystkim, nie pozwolą, by prawda wyszła na światło dzienne bez walki. I właśnie wtedy, gdy Władysław podszedł do okna, uniósł delikatnie firankę i zamarł, jego głos przerwał ciszę. Mamy gościa. Matylda spojrzała pytająco. Kto?
Nie wiem, ale nie wygląda na sąsiada. To nie był już czas na rozmowy. Nadchodził moment działania. Matylda patrzyła przez szybę, ale nie widziała już mężczyzny przy aucie, ani sylwetek poruszających się w oddali. Nie widziała twarzy Czesława, który stał naprzeciwko, ani Heleny, która ciężko opadła na fotel, próbując utrzymać jakąś resztkę godności. Nie widziała łez Blanki, choć te spadały bezgłośnie na jej kolana. Czuła tylko własny oddech, głęboki, równy. Spokój nie przyszedł z zewnątrz, przyszedł z wnętrza i właśnie ten spokój pozwolił jej zrozumieć, że decyzja już zapadła. Nie z gniewu, nie z rozczarowania, ale z jasności. Odwróciła się i spojrzała prosto na Czesława. Nie pójdę dalej tą drogą z tobą, powiedziała. Jego twarz zadrżała. Zrobił krok w jej stronę, ostrożnie, jakby bał się, że każdy ruch tylko pogorszy sytuację. Wciąż cię kocham, Matylda, powiedział z głosem pełnym napięcia. Możemy to naprawić. Ja... ja się zmienię. Miłość, która musi zniszczyć zaufanie, żeby przetrwać, przestaje być miłością, odpowiedziała spokojnie, nie odsuwając wzroku. Nie było w niej żalu, nie było już nawet bólu, było zrozumienie. Czesław zatrzymał się, jakby jego ciało nagle straciło sens dalszego ruchu. Spojrzał w dół, szukając słów, których już nie było. Jego wyobrażenie o przyszłości właśnie rozsypało się w milczeniu. Helena odwróciła głowę. Jej ramiona lekko się trzęsły. Po raz pierwszy nie miała żadnej odpowiedzi. Nie próbowała już dominować sytuacji. Przez krótką chwilę zobaczyła w Matyldzie to, czego wcześniej nie chciała widzieć. Osobę, która przestała się mieścić w ciasnych ramach, jakie jej narzucono. Wszystko, co zrobiłam, robiłam z troski, powiedziała niemal szeptem. Ale nikt już nie prosił o jej uzasadnienia. Blanka uniosła wzrok i spojrzała Matyldzie w oczy. Nie przepraszała, nie błagała. Po raz pierwszy od początku tej historii jej twarz nie wyrażała lęku, tylko zgodę, zrozumienie. Byłam tchórzem, powiedziała cicho. I pozwoliłam, żeby to inni nieśli ciężar moich decyzji. Matylda skinęła głową. Nie potrzebowała już jej tłumaczeń. Widziała w niej nie winę, lecz człowieka, który właśnie zaczyna rozumieć siebie. Marian podszedł do córki. Położył dłoń na jej ramieniu. Gest cichy, ale pełen znaczenia. Jego oczy były łagodne.
Znalazłaś w sobie to, czego ci nikt nie mógł dać, powiedział. Nauczyłam się wybierać swój własny głos, odpowiedziała. Władysław nie mówił nic. Stał pod ścianą jak świadek czegoś, co wymykało się słowom. W jego twarzy było skupienie, może nawet podziw. Wiedział, że nie był to koniec, ale był to moment, w którym coś istotnego się wydarzyło. Nie destrukcja. Przeciwnie, oczyszczenie. Konflikt nie zniknął, ale przestał być ciężarem. Stał się granicą, którą Matylda przekroczyła z własnej woli, bez przymusu, bez oczekiwania, bez pytania, czy wolno. Kilka tygodni później wróciła do domu ojca. Nie wróciła, żeby się ukrywać. Nie potrzebowała już schronienia. Stanęła w drzwiach, spojrzała na wnętrze, które kiedyś wydawało się jej martwe. Teraz widziała je inaczej. Nie jako miejsce porażki, ale jako punkt wyjścia. Wspomnienia nie bolały, nie były przeszkodą, były podstawą. Otworzyła wszystkie okna. Usiadła przy biurku Mariana i położyła na nim swoje notatki, dokumenty, listy. Przed sobą miała długą drogę, ale nie zamierzała czekać na pozwolenie. Nie szukała już potwierdzenia swojej wartości w oczach innych. Znalazła coś nowego, coś, czego wcześniej nie umiała nazwać. Świadomość. To ona pozwala iść naprzód, bo życie rusza naprawdę tylko wtedy, gdy ktoś po raz pierwszy świadomie decyduje się należeć wreszcie do samego siebie.